Zawsze się śmieję, jak, jak spotykam gwiazdy. Takie, jeżeli kogoś w Polsce można nazwać gwiazdą. To kiedyś, jak, jak byłam młoda, to mówię, zawsze brałam autografy, nie? Teraz biorę numery telefonu.
You can run on for a long time, run on for a long time, run on for a long time. Sooner or later, gotta cut you down. Sooner or later, gotta cut you down.
Moje piosenki są smutne. No, to jest jakaś tam tęsknota za czymś, albo ucieczka od czegoś.
Sitting here and wondering what it's all about. You ain't got no money, they will put you out. Why don't you do right like some other men do? Get out of here and get me some money too.
Ogólnie takie obnażanie się tego, co, co siedzi w środku, to jest na pewno jakaś tam forma terapii. Nie? Znaczy, że mi na przykład pomaga mówienie o sobie, o swoich jakichś problemach w jakiś taki różny sposób. Właśnie na przykład przez piosenkę. Jak ja sobie to wyśpiewam, to ja już się lepiej z tym czuję. Ale z drugiej strony właśnie to jest to, że nie chcę, żeby mnie tak za bardzo odkopali.
I don't know nothing but singing the blues. Sister, have I got news for you? I'm something. I hope you think that you something too.
Są różne, różne zdarzenia, różnie wpływają i na przykład te takie głębokie rzeczy, typu miłość i tak dalej, to po angielsku. To jest może jakaś taka bariera, nie wiem, która mnie ratuje od, od takiego zbytniego wczytania się we mnie. Tak mi się wydaje. To wtedy zawsze po angielsku i ja się czuję bezpieczna, że może ludzie jednak tak nie do końca znają angielski i nie będą wiedzieli, o co mi chodziło.
You can run on for a long time, run on for a long time, run on for a long time. Sooner or later, gotta cut you Down, sooner or later gonna cut you down. Sooner or later gonna cut you down. Sooner or later.
Jak masz na imię? Mówi Joanna. Wziął tą płytę od tej swojej żony menadżerki, podpisał dla Johanny w ogóle. Podpisał, proszę, masz tu ode mnie płytę. Ja mówię, kurde, tak głupio mu zwrócić uwagę, że nie jestem Johanna, tylko Joanna. Ale dobra, i po koncercie tak się wzięłam, podeszłam do niego, mówię, dostałam płytę od, od pana, ta jest moja, nie? Mówię, proszę, ode mnie. On mówi, super, nie? I tak spojrzał właśnie, że, że jednak Joanna mówi, dawaj tą płytę, poprawił od razu na Joannę i to mi tak właśnie utkwiło.
You had plenty money, nineteen twenty-two. You let other women make a fool of you. Why don't you do right like some other men do? Get out of here and get me some money too.
Bluesa to tak, myślę, że to się w domu słuchało po prostu i tak mi to się weszło w krew. Ojciec tak dużo puszczał zawsze. No. No i tak, tak mi weszło, tak zostało. Lubię to po prostu, lubię i, i, i w tym się odnajduję. Ale też niekoniecznie. Teraz jak zaczęłam robić swoją muzykę i swoje piosenki, to bardziej to mimo wszystko w, w stronę folku idzie, takiego amerykańskiego. Nie? Co obecnie robię? Obecnie jest na urlopie macierzyńskim tak zwanym. Miałam rok przerwy. W szóstym miesiącu ciąży zagrałam ostatni koncert, potem przeszkadzał mi brzuch trochę. No i teraz tak zaczynam wracać po, powoli do żywych. Nie jest lekko. Wracam do grania, ale, ale też nie za często jeszcze, bo tak mi ciężko zostawić, nie? Tego brzdąca małego. I, i co jest śmieszne, y, nawet nie mogę ćwiczyć na gitarze przy nim. On nie lubi, jak, jak nie poświęcam mu uwagi i, i tak już mówię, kurde, niech to dziecko ma ten rozwój muzyczny, matka w biznesie siedzi, no to tak... No i zaczęłam mu grać piosenki dla dzieci ryk.
Ogórek zielony ryk po prostu, nie? Słoneczko, rozchmurz buzię, ryk. Mówię, kurde, no nie będzie chciało po prostu, nie będzie go interesowało to w życiu, nie? I tak się zasmuciłam i był któryś taki dzień przed koncertem takim ważnym. Mówię, no muszę sobie przegrać te rzeczy, muszę sobie y, te palce wyćwiczyć na tej gitarze. I tak zaczęłam grać, dziecko wsadziłam tutaj w, w bujaczek i mówię, młody, no nie masz wyjścia, no, no muszę ci pograć. I jak mu zaczęłam grać bluesa, to banan. Dziecko się cieszy, w ogóle pełna radość. No, także piosenek dla dzieci nie.
No low life's gonna run me round. So let me tell you something, sister. Remember your name, no twister. Gonna steal your stuff away, oh sister. Wish you ain't got a whole lot of time. So shake your shimmy, sister, 'cause honey, the shark is feeling fine.
Najlepsza publika na świecie w ogóle. Ja jestem tak zachwycona, za każdym razem jak jadę, to, to yy, tak się czuję, jakby oni mi tak zawsze nawrzucają, nie? Wszystkie super ochy, achy, ja wychodzę naprawdę jak, jak, jak nowonarodzona w ogóle stąd. Nie muszę pić. Jest super po prostu. I zawsze będę polecać y, każdemu amatorowi, który gra pierwszy koncert w życiu, zawsze będę mówić, zagraj w piekarni.
Dzisiaj może być dużo bisów.
No, także nie możemy też do rana. Ja mam taką teraz wymówkę, y, od kiedy mam małego brzdąca, bo nie wiem, czy pamiętacie, ostatnio byłam zaokrąglona. Jak byłam? Tak, i teraz taką mam wymówkę, nie zabieram laktatora na koncerty. I zawsze mówię, no nie mogę zostać.
Możemy załatwić.
Są tacy ludzie, że, że po prostu oni, mogę nie wiadomo jak być kiepska, a oni mi dadzą odczuć, że, że naprawdę, że super, że jestem najlepszym gitarzystą na świecie, że najlepiej śpiewam w ogóle, super.
Tell 'em that God's gonna cut 'em down. Tell 'em that God's gonna cut 'em down. You can run on for a long time, run on for a long time, run on for a long time. Sooner or later, gotta cut you down. Sooner or later, gotta cut you down.
Tak strasznie tak motywująco działają, nie? Reagują po prostu rewelacyjnie, jest, jak to mówią, awers, rewers, tak? Kontakt, no. Super kontakt.
Dziękuję.
Tak się... Wiesz co? Ty mnie kręcisz?
Tak?
<laughs> W sumie, e, <clears throat> dobra. Nie, wiesz, że to jest tak na początku, y, to jest spalona pozycja, nie? Poczekaj na końcu, jak będę rozkręcona taka bardziej, nie?
<laughs> No dobra, mogę poczekać jeszcze.
Ale też jeszcze tak, żeby mi y, ten makijaż się jeszcze trzymał, nie?
To za ile kawałków? <laughs>
<laughs> Nie, żartuję sobie. Spoko.
To podejdę bliżej.
Aha. <laughs> Nie, jak chcesz, to sobie... Bo ja się tak dziwnie czuję, nie? Jakbym była tu w jakimś show telewizyjnym.